Okej. Janek, przygotowywałeś się teraz przez cały tydzień z Wiktorem. Możesz coś o nim powiedzieć?
Tak, przyjechał, w ogóle podziękowania dla Ciebie, dla MMA Promotion za zaproszenie go. Solidny, ciężki zawodnik, także wzmocnił nas tu przez tydzień i fajnie się trenowało, sparowało, dociążał nas całkiem nieźle, także tydzień na plus.
Okej. A powiedz, jak teraz dalej z twoimi przygotowaniami? Co planujesz?
Co planuję? Jeszcze jutro i w poniedziałek tutaj w klubie Paweł na Stuli, a we wtorek już wylot do Szwecji i do końca jakby przygotowań już zostaje tam.
A do kogo tam lecisz dokładnie?
No dokładnie do Aleksandra Gustafssona.
I razem będziecie się przygotowywać, tak?
Tak, ale nie tylko z nim, bo wiem, że trener właśnie od Aleksandra załatwił, nie wymienię teraz imienia i nazwiska, bo nie dostałem cały czas SMS-a z nazwiskami, ale załatwił ponoć dość dużo sparring partnerów, także czekają na mnie i wiem, że będzie dobry, dobry obóz tam.
A powiedz, czy możesz potwierdzić, że Aleksander Gustafsson będzie stał w twoim narożniku?
No nie mogę tego potwierdzić, ani nie mogę tego zaprzeczyć. Także nie wiem jeszcze, bo wiesz, kwestia czy mu po prostu czy będzie pasowało, no nie? Ja też zobaczę, czy się w ogóle z nim jak się... Ja go znam, ale nie znam go powiedzmy bardzo dobrze, tak? Zobaczymy, czy się w ogóle skuplujemy na tyle, że będzie mi on odpowiadał w narożniku, tak? Na pewno chciałbym, żeby był jego trener główny, tak? Andreas w narożniku, ponieważ on będzie jakby przy tych głównych moich przygotowaniach, także jeżeli z nim się skumam, a coś czuję, że tak, to on będzie na pewno.
Mhm. A jak z twoim przeciwnikiem? Możesz już coś powiedzieć, czy jeszcze nie wiesz po prostu?
Cały czas jest to człowiek widmo i chyba zapowiada się walka z cieniem. <laughs>
Ale tak naprawdę to chyba, tak jak widziałem w takim gazie, w jakim jesteś i tak dalej, no to chyba nie ma obecnie przeciwnika no, wolnego na rynku, który w jakiejkolwiek płaszczyźnie by tobie mógł zagrozić.
Czyli gazu jeszcze szczerze nie ma, na razie jest, powiedzmy, były ciężkie treningi, takie tlenowe i dużo siły, także na razie jestem wolny i ociężały, ale gaz przyjdzie na 7 grudnia. No nie wiem, no wiesz, to jest walka, tak? To można gdybać na papierze, wszystko może ładnie wszystko wyglądać, ale wszystko się zawsze okazuje w ringu, także nie bójcie się, walczcie ze mną. <laughs>
Dobra, to dziękuję za wywiad.
Również dzięki, pozdrawiam.